Cześć, witam Was w kolejnej relacji z Włoch i degustacji włoskiego piwka koncernowego Ichnusa Birra di Sardegna. Piwo pochodzące z rejonu Sardynii. My akurat jesteśmy w północnych Włoszech, więc do Sardynii nam dość daleko. Browar powstały w 1912 roku. 4,7% alkoholu, 38 kalorii. I co zawiera? Woda oczywiście, malto di orozo, czyli słód jęczmienny, Gran Turco kukurydza. Większość włoskich piw zawiera kukurydzę, oni się w ogóle z tym nie szczypią, piszą o tym otwarcie tutaj, że jest kukurydza, lub pollo, czyli chmiel, oczywiście nie napisane jaki. I wyprodukowane przez Heineken Italia. Ok. Pojemność 0,33, bodajże 99 eurocentów to kosztowało. Otworzymy sobie, to będzie szybka degustacja. Piwo określane jako lager. Lager, który oddaje prawdziwy charakter Sardynii. Dymek z butelki. No, w pierwszym momencie miałem wrażenie, że poczułem coś chmielu. Ale chyba tylko wrażenie. Przelejemy. Słuchajcie. Słomeczka. Barwa słomkowa, jak każde włoskie piwo koncernowe, które tu piję. No nie no. Taką słomeczkę to ja nie wiem, w którym naszym koncerniaku widziałem, jak widzę tu we włoskich tych piwkach. Naprawdę nie pamiętam, kiedy widziałem taką słomkę, taką barwę i w którym naszym koncerniaku, jak jest tutaj. W EB ostatnio, tak. Browar Elbląg. Podobna, ale nie aż taka, ale podobna. Słuchajcie, nie wyczuwam <clears throat> żadnych wad w tym piwie, nie ma DMS-u. Delikatnie zalatuje czymś takim jakby guma, ale nie chcę się czepiać. Może to chmiel albo trochę skunksa, co w brązowej butelce byłoby dziwne. Nie, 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 nie będę.
Nie. Słuchajcie, w zapachu tu nie czuć na pewno chmielu i nie czuć tu prawie, że nic w zapachu. Czuć tu tyle, co nic. W smaku dziwne. Tak bym to określił. Woda. To piwo smakuje jak woda. Jeśli to piwo oddaje prawdziwy charakter Sardynii, Sardynia ma mega charakter, bo jest jak woda. Wlezie wszędzie, każdą szczeliną, zawsze znajdzie ujście, jest rwąca, spokojna, ma burzliwy charakter czasem. Mógłbym dalej ironizować. Wiem, co czuję, już wiem. Mimo tak słabego piwa, lagera, estry alkoholowe, taki ruski szampan. No, taki ruski szampan. Zdecydowanie. Ruski szampan w zapachu. Słuchajcie, i w smaku naprawdę to piwo kompletnie nie powala. Smakuje jak woda. Generalnie ruski szampan w zapachu, zero chmielu. Jeśli to jest charakter Sardynii, jeśli to jest charakter ruskiego szampana, no to sorry. Nie kupujcie, chyba że po prostu chcecie spróbować. 99 eurocentów nie polecam. I teraz jeszcze delikatną kwaśność poczułem. Nie no, ewidentnie. Nie mylę się. Ruski szampan. Delikatnie kwaśne. Tak. Na języku, na tyle języka zostaje kwaśność. Nie jestem żadnym ekspertem i degustatorem, ale tyle, co mam z doświadczenia, mogę powiedzieć. Jeszcze jest coś dziwnego w smaku, czego nie określę, ale coś sztucznego, jakby plastik, jakby z tym mi się kojarzy, plastik, guma. Musicie spróbować. No mówię, ekspertem nie jestem, co to jest. Chciałbym to wyczuć. Coś takiego mega sztucznego. Nie będę zgadywał. Kupicie to piwko, jak ktoś się lepiej na tym zna, to odgadnie, co to jest za smak. Mnie to po prostu nie smakuje. Jest to piwo dla mnie ohydne. Naprawdę. Lepsze były tutaj wszystkie koncerniaki niemieckie, które kupowałem za 57 eurocentów. Trzymajcie się, do zobaczyska. To jak to jest charakter Sardynii, to masakra. Nie chcę takiej Sardynii. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć.